Cześć, tutaj Adrianell. Witam Was po długiej przerwie na moim kanale. Drugiej długiej przerwie. Będzie to nowa seria. Seria z Technika, z Technic Packa. Będę miała pewnie tutaj trochę mniej FPS-ów niż w serii z normalnego Minecrafta, ponieważ to jest takie... No taka góra modów różnych, że troszeczkę mnie laguje jak... Znaczy nie laguje, no ścina, mam spadki FPS-ów jak nagrywam. Bez nagrywania mam 120, z nagrywaniem mam 18. <laughs> Więc jest różnica widoczna. Wygenerowałam sobie ten świat, bo ładowanie świata tutaj to naprawdę długo trwa. Jestem teraz na Peaceful, bo nie chcę się użerać z mobami, chcę spokojnie sobie zacząć tą grę tutaj. Nie będę mówić kiedy i w jakiej ilości będą się pojawiać odcinki, ponieważ nie wiem tego jeszcze. A obiecuję, że co jakiś czas będę wam pokazywać, jaki progres zrobiłam. Tutaj właśnie w rozbudowywaniu mojego technologicznego królestwa. Weźmy sobie trochę żarełka, na przyszłość się przyda. To też jest dojrzałe. No, miałam szczęście, że wygenerowała mi się wioska zaraz obok spawnu. Jest też tam dość dużo drzew, więc łatwo będzie się rozwinąć. No, z tej strony jest dżungla, z tamtej strony normalny las. Ładny też równy teren, więc na pewno jest miejsce do rozbudowy. Nie wiem jeszcze, co będę budować, nie wiem, od czego zacznę, od jakiego modu, bo tych modów jest dużo, nie da się wszystkiego naraz zacząć. No na pewno na początku będę wydobywać jakieś surowce, zbuduję sobie jakiś domek, bo to raczej będzie potrzebne. Później już oczywiście jak się uzbroję, to znaczy <laughs> jak wydobędę trochę surowców i będę miała powiedzmy dostatecznie dużo żelaza, żeby zrobić sobie oprócz kilofa jeszcze mieczyk żelazny, to... Aha, tego nie zabrałam. To będę grała na wyższym poziomie trudności niż Peaceful. Ale na razie chcę mieć spokój. Tym bardziej, że jest tu wgrane Mo Creatures i tych mobów agresywnych jest dużo więcej.
Dawno nie grałam w Minecrafta, no ale powiem wam, że stęskniłam się już. Stęskniłam się już za Minecraftem i dlatego postanowiłam pograć trochę i ponagrywać czasem. Nie będę nagrywać tego często, tak jak już mówiłam. Nie będzie to jakieś, nie wiem, powiedzmy 2 odcinki w tygodniu. No nie, na pewno nie. Myślę, że może jeden w tygodniu. Może co 2 tygodnie odcinki, nie wiem. Zobaczymy. Zobaczymy, jak będę chciała dużo grać. Jak będę szybko rozwijać ten mój ośrodek technologiczny. Można też tak powiedzieć, że to będzie taki ośrodek, bo chcę tutaj faktycznie skorzystać z większości tych modów, które tutaj są. Przeszukamy wiochę, może coś znajdziemy ciekawego. <clears throat> Ja nigdy nie wiem, gdzie jest ta skrzynka, bo zawsze jest gdzieś... W którymś z domków jest skrzynka, tylko w którym? O, słońce już zachodzi. Jak widzicie, długo próbowałam nagrywać. <laughs> Tak, miałam kilka prób, kilka razy ktoś wszedł do pokoju mi przerwał. Przeszkodził oczywiście. Raz mi się fraps sam wyłączył. Mam nadzieję, że głośność jest ok, bo sprawdzałam kilka razy różne ustawienia dźwięku. Dobra. No i dzięki temu, że jesteśmy na peaceful, nie musimy teraz uciekać i się chować po kątach. Tylko splądrujemy resztę tych domków. O, chyba w kuźni, co? Jest ta skrzynka, czy nie? Dobra, teraz muszę przeskoczyć tu. Wow, jestem sprawna. Tak, w kuźni jest skrzynka. Co to są za krapy? Nawet nie mam pojęcia, do czego to jest. O, obsydian mi się przyda, ale do czego to wszystko jest? Nie wiem. Jabłuszka też mi się przydadzą. Tego... Ach, tu. Nie chcę tego mieć na action barze. Jabłuszka, owszem. Reszta niech leży tu. No i dobra. Teraz będę troszeczkę musiała drewno ściąć. Więc myślę, że wykarczuję trochę lasu i pokażę wam za chwilę, ile wykarczowałam i zacznę budować jakiś domek przy was. Dokończę już sama, później pokażę wam efekty też, więc do zobaczenia po krótkim cięciu. Już jestem, wykarczowałam kawał lasu, jak widać. Obsadziłam też trochę tutaj kawałek pola, polany. Jedno z drzew nawet wyrosło, olbrzymie. No, już je zostawimy. Konik. Słodziusi.
Przydałby się jakiś kamień. Bo drewna już mamy dużo, jak widzicie. Więc przydałby się kamień. O, węgiel. No dobra. Najpierw kamień. Na początek tylko trochę. Tak w ogóle nie lubię, jak czegoś jest po kilka staków na pasku. Kamień. Szkoda, że technic nie jest na najnowszy update minecraftowy, bo fajne jest to, że exp leci za zdobywanie surowców. Niestety w techniku tego nie uświadczymy. No może w przyszłości zupdate'ują to. Przesiądę się na tą nowszą wersję, bo surowców w Technic Packu jest mnóstwo i faktycznie można by <laughs> wysoki level nabić samym wydobyciem. Nie trzeba by nawet mobków bić. No dobra, na początek mamy 17 kamienia, dobra, weźmiemy trochę więcej. O! Co to jest? Tainted Crystal. Nawet nie wiem, do którego z modów to jest. No ale najważniejsze, że coś nowego zdobyliśmy. O, następny. A, inny. Vis Crystal. Nie wiem, czy to było do Thaumcrafta, czy do czego. A, zobaczymy później. W przyszłości, jak będziemy bawić się tymi modami. Najpierw trzeba by znaleźć miejsce, gdzie by się to można było pobudować. Zdobędziemy może trochę piachu.
6 sztuk, nie więcej. 3, 4, 5, 6. Dobrze liczę? Tak, umiem liczyć. W dżungli nie, w lesie też nie. Tam chyba widzę kawałek gór, ale dobra, to przejdźmy się tak. A nie, może tak, w tą stronę. Tak ładnie zielono tu jest. Może gdzieś tutaj się osiedlimy. Ale nie w samym lesie, wolę tak na obrzeżach. O, może tu jakąś kopalnię zrobimy. Ale na początek wybierzmy jakieś miejsce. No, w tą stronę może być. Okej. Następny raz. Czy tam jest wulkan? Chyba. Tak, tam jest wulkan, a tu są góry. W górach się osiedlimy. Albo przy górach. Albo gdzieś tu. Może gdzieś tu. A może jednak w górach. <laughs> Tak, jak zawsze jestem zdecydowana. To słychać. Wow, ale wulkan. Nice. Podoba mi się. O! Tu jest ładnie. Tu się osiedlimy. Nawet nie trzeba specjalnie terenu równać. No, będziemy mieć widok na wulkan. No ale cóż. Jezu, jaki on jest wysoki. Masakra. Ale dobra. Tu będziemy się gdzieś osiedlać. Tutaj na tej polance, tak myślę. A nawet można by sobie tu kopalnię machnąć. Tu sobie zaraz wyczyszczę ten teren. Na początek co będziemy robić? Myślę, że z jasnych deseczek będziemy robić podłogę. Z ciemniejszych ściany, bo mamy ich więcej. Dobra, na razie tyle starczy. Dobra, to zrobię jakiś tam zarys domku i zaraz, zaraz do Was wracam. Jak widzicie, domek stoi. Co prawda nie ma jeszcze dachu, ale żebym zrobiła dach, potrzebuję dużo kamienia, znaczy się cobblestone'a, później sobie przypalę na kamień, chyba zrobię cegiełki, zrobię schodki z cegiełek i chyba zrobię dach taki właśnie. Chociaż nie jestem jeszcze pewna, może zrobię ze zwykłych schodków. Posadziłam tu trochę drzewek, bo musiałam 3 razy latać po drewno.
Tam. Ale no domek wygląda tak. To jest jedno wejście, taka jakby weranda. Drugie wejście. Z tej strony tak. Dobra, wejdźmy do środka. Piecyk i crafting table. Tak jak mówiłam, podłoga z jaśniejszego, reszta z ciemniejszego. Schodki. Tutaj będzie zejście do mojej kopalni. Jeszcze tu nie byłam w sumie, tylko trochę tu wyrównałam. No wyrównałam po prostu to. Zrobiłam sobie nowe narzędzia, jak widzicie, bo mi się w trakcie budowania skończyły te drewniane. To teraz mam te kamienne. Całkiem zawaliłam sobie plecak, więc będę musiała zrobić skrzynkę. Zrobię skrzynkę i zacznę bawić się, znaczy się wydobywać ten kobl. Nie będę już wam tego pokazywać, zrobię to sama i pokażę wam w następnym odcinku, jak wygląda skończony domek. W międzyczasie myślę, że nie tylko dach zrobię, myślę, że zrobię też farmę, przynajmniej jakieś malutkie poletko ze zbożem. Gdzieś tu, gdzieś tutaj, nie wiem gdzie, zobaczymy. Tak w ogóle miałam dla was niespodziankę. O, mam królika w domu. Miałam dla was niespodziankę. Tutaj w trakcie budowy domu pojawił mi się czarny koń i myślałam, że tu zostanie, ale zniknął, ulotnił się. Krowa też chyba chce wejść do mnie do domu. Ups, złapałam królika niechcący. Dobra, idź króliczku, idź. Idź, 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 dobra. No, w takim razie to by było dzisiaj na tyle. Do zobaczenia za tydzień czy dwa. Zobaczymy, jak to szybko pójdzie. I zapraszam do komentowania. Możecie pisać, co byście chcieli zobaczyć w pierwszej kolejności, czy lepiej budowanie, czy może jakieś krawcenie maszyn z któregoś z modów. Wszystkie komentarze przeczytam na pewno i pomyślę, co zrobię w następnych odcinkach, co zrobić w pierwszej kolejności. Łapkujcie, jeśli wam się podoba. No i zapraszam też do subskrypcji. Trzymajcie się, na razie, cześć.